Jeżeli zestawi się to, co dzisiaj powiedział Pan Jezus na temat tego, że trzeba upominać osobę, która zgrzeszyła przeciwko nam, czyli osobę, która, która nas skrzywdziła, zestawimy z, taką, z zasadami dialogu, które zostały wypracowane przez współczesną psychologię, to widzimy, że to pójście i napominanie drugiego polega przede wszystkim na tym, żeby pójść i powiedzieć o tym drugiemu człowiekowi, że my naprawdę cierpimy, że to, co się w nas dzieje po tym wydarzeniu, jest dla nas trudne, bolesne i że jesteśmy zaskoczeni, że właśnie z tej strony, od tej osoby, której być może ufaliśmy, przyszło tak wielkie cierpienie. Myślę, że jeżeli w ten sposób zrozumiemy to polecenie Pana Jezusa, wtedy nie oskarżymy nikogo, nie osądzimy, nie sądźcie, a nie będziecie sądzeni, ale przekażemy bardzo ważną wiadomość tej osobie. I ta wiadomość będzie dotykała naszego serca, zranionego, cierpiącego, ale serca, które jest w stanie upomnieć się o swoje prawa, o swoją godność i o to, żeby naprawdę zbudować dialog, który chcemy prowadzić.